Screen na górze, kiedy poczuł się pe pewnie po wygranej z Czarkiem, pisał o tym, że mnie pokona w listopadzie. Data dwudziestego dziewiątego sierpnia, kiedy nie poruszałem jego tematu. Lekcji trzeba wyciąć, nie będziemy dymów robić. Ja bardzo chętnie, dodaj to. Zobaczmy.
Mną i cały czas krzyczy, kiedy rewanż, kiedy rewanż.
Tak. Kiedy rewanż, kiedy rewanż?
Pieniądze mu się skończyły, samochód zamówił, nie ma za co zapłacić.
Nie, no to oczywiście trzeba wyciąć.
Do czemu?
No co, nie będziemy dymów tu robić.
Czemu? Ja bardzo chętnie dodaj to. Czemu tego nie dodasz?
Dobrze, my dodamy. <laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo, a masz to dodać, tak?
Dobra, hipokryto, nie publikowałem nagrania z tego odcinka. Przestań manipulować ludźmi, bo jest to już strasznie niesmaczne. Dotrzymaj słowa i stań do walki na dwunastce, bo inaczej nie można wierzyć w nic innego, co wychodzi z twoich ust. Od zawsze byłeś kłamcą. Czekam, aż zaczniesz jeszcze mi grozić jakimiś nagraniami na mnie i na moją dziewczynę, tak jak to robiłeś w Loży Szyderców. Właśnie wtedy pokazałeś, że nigdy nie byłeś moim przyjacielem, tylko toksycznym znajomym zbierającym brudy na kogoś, kto ci ufa. Ja nigdy nie miałem oraz nie mam nagrań na swoich przyjaciół. Ponadto nie mam nawet nagrań na swoich znajomych czy wrogów. Mam w sobie moralność, po prostu w, ży- w życiu nie zależy mi na cudzej krzywdzie. I poszedł na trening. Nie no, ta, ta walka powinna się odbyć, no jak najbardziej. Nie może być takiej narracji, że... Yy, znaczy inaczej, jeśli ktoś nie chce walczyć, to spoko, nie? Ale dobrze by było, dobrze by było, żeby... No, żeby, bo ja też rozumiem, na przykład Marcin nie chce walczyć i chuj, nie wiem, chce jechać na wakacje, chce walić konia codziennie, nie wiem, chce walić mefedron, chce kurwa palić papierosy, wiecie, nie, nie ma tutaj ambicji sportowej na listopad. No ale to wtedy wychodzisz i mówisz, siemano, yy, siemano, nie chcę walczyć, zawalczymy kiedy indziej albo nigdy. Nie mam ochoty z tobą walczyć. Ale takie zbijanie, zbijanie z tematu na zasadzie, a bo mu się pieniądze kończą i chcą walczyć, i, i chce walczyć. No nie, no było mówione, że walczycie, no to walczcie, nie? Więc no. I moim zdaniem nie jest w porządku, nie jest w porządku mówienie, że no po co mam walczyć, co pieniądze mu się kończą, cokolwiek. Nie, no powiedz kurwa, nie chcę walczyć i tyle, nie wiem, nie mam ochoty, boję się, yy, nie jestem przygotowany, yy, nie wiem, mam wyjazd, kurwa, nie będzie mnie w Polsce, no cokolwiek, ale no to jest takie zjeść ciastko i mieć ciastko. Czyli ja nie chcę walczyć, ale to jego wina. Takie średniawka, nie? Sam Dubiel chciał rewanż w umowie? Ja akurat nie chciałbym o cudzych umowach yy... Nie chciałbym o cudzych umowach mówić, bo chuj mi do cudzych umów, ale... W... A więc nie będę mówił o. Dubiel oświadczył się Lexi.